Hejka widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać, co się zmieniło w moim pokoju, bo wyście go już dawno nie widzieli. Ten film będzie na środę. No to co? Bez żadnego przedłużania zaczynajmy. No to tutaj są drzwi, tutaj mam torbę, jak jadę do Rzeszowa. Tutaj mam taką tarczę, że rzucam tymi piłeczkami i tyle, w ile trafię, to coś muszę zrobić. No i tak, no jak kończę sprzątać pokój, to dzisiaj będę dawał na żółte te sobie. No ale na razie jeszcze nie skończyłem sprzątać, bo jeszcze trzeba podlewać kwiaty. No. Poczekajcie. No. Tutaj mam dywan. Kolejna walizka, tutaj stolik. No i tak widzowie, odnośnie tego łóżka. Wydaje się, że tylko łóżko, ale te poduszki. Co mam w planach wam o nich opowiedzieć? Codziennie zmieniam strony, że raz żółte, raz zielone. Jutro tutaj, gdzie są żółte, to będą zielone. Ale od nowego roku, czyli od 1 stycznia, będą poduszki układane o w tą stronę, bo kiedyś na filmie patrzyłem, że tak też kiedyś układałem. No to powrócę do tego. No, mam poduszkę zimową, no bo jutro jest pierwszy dzień zimy. Troszkę się pomyliłem, bo myślałem, że to dzisiaj. No ale trudno. No, tutaj są cztery obrazy, ale tamten ostatni będzie wymieniany na lwa. No, tutaj mam zegary z różnymi krajami. Tutaj mam Panaravana, czyli stolica Madagaskaru. Tutaj Rzeszów. Tutaj chyba jakaś Ameryka Południowa, jakaś, nie wiem, już nie pamiętam. A tutaj godzina w Tokio. No, tutaj kokon. No, tutaj mam kalendarz. Tutaj mam magnesy takie o, z Baranowa Sandomierskiego i z Rzeszowa, zamku. No, dzisiaj 21, a od 22 do 26 będę w Rzeszowie. No, ściany są na biało. Cały sufit też. I zaraz wam pokażę, jak wygląda moje biurko, bo byście też go nie widzieli. No ale pierwsze wam pokażę jeszcze choinkę.
Choinka jest taka sama jak w tamtym roku, tylko pozmieniałem kolejność dni tutaj, żeby było tak mniej więcej tak samo. Tutaj jest 24. No, mam jakiś taki, nie wiem, bałwanek, bombka. No. A i tutaj jeszcze taki pociąg ze spotkania dostałem. No to pokazuję wam biurko. Biurko to ma narożnik. O. Tutaj narożnik jest. No i już. Tak wygląda mój komputer z tej strony. Taką firma chyba to jest. Tutaj się go włącza. No, tu mam kamerę. Tu mam półki, tam magnesy. No, globus, tutaj ja z Merlinem. No i fotel oczywiście. Taki dywanik zielono-biały. Mam trzy okna, tylko dwa mogę otwierać, bo mają mostikierę. No. Tutaj jeszcze taki żyrandol. I jeszcze o tutaj będę miał taką lampkę, że jak będę chciał zmienić kolor, to już wam pokażę, czym to zmienię, bo miałem kiedyś takie jeszcze w wcześniejszym pokoju. O taki pilot. I tu mam kolory. No i to mi się podoba. Tu się czerwonym się włącza, tym się wyłącza. No. Tak to wygląda. No to co? Chyba wszystko wam widzowie pokazałem. Napiszcie, jak wam się podoba pokój. No, to. No, zasiądę na kokon. No. No to co? Ten film będzie na środę. Jeszcze nagram na czwartek. I to będzie tyle, widzowie. No, od szkoły mam wolne od wczoraj 18 dni, czyli wracamy do szkoły 7 kwietnia. To co, łapeczka, subskrypcja, komentarz, więc hej.